Siemano, tu Szakal z tej strony. Ha, witam Cię na moim kanale, witam Cię w e, szybkich rozpakach, quick unboxingach wakacyjnego marzenia każdego gracza, wersja M K G tam sześć dziewięćset albo osiem z A T X zero osiem dwa tysiące piętnaście. Mm, I następnym komponentem będzie najfajniejszy komponent z całego kompa. <laughs> Moim zdaniem oczywiście. <laughs> Czyli karta graficzna. Fabrycznie zapakowana, jak widać, z jednej strony naklejka, z drugiej strony naklejka. Nie mogę się dostać do środka bez oderwania. Trzeba się tutaj posłużyć moim majcherkiem małym. A oczywiście karta to ZOTAC G T X dziewięćset osiemdziesiąt w wersji A M P. Jak widzieliście już na podglądzie zestawu. Jak wygląda, widać było. Teraz się dobierzemy do tego jak... A co to za kod? Jakiś nowy. Jakiś nowy? Nie, no tu jest kodzik. Oczywiście kodzik tu, ale sobie znajdziecie, nie będę pokazywał. <laughs> Coś nowego. Mogę przeczytać. O, będzie inaczej. S K U, tak zwane S K U, czyli Z T kreska dziewięćset dwa zero cztery kreska dziesięć P. czterogigowa wersja, oczywiście dwieście pięćdziesiąt sześć bitów. G D D R pięć pamięci. No wychodzisz? A wychodź, że ty. Wyszło. No chodź. A tak. Co tu mamy na pierwszy start? Kopertę z różnymi akcesoriami. Jest płyta ze sterownikami, jest badge na obudowę, jak ktoś lubi sobie naklejać. Mamy, co tu mamy jeszcze? ZOTAC Extended Warranty, rozszerzona gwarancja. Czyli przypominam, że normalnie w dystrybucji macie dwa lata, jak się zarejestrujecie na stronie Zotaca w ciągu dwudziestu ośmiu dni, z tego co pamiętam. Wcześniej było piętnaście, teraz jest dwadzieścia osiem. Jeśli to wydłużyli, to albo zmienili, dajcie mi znać, z tego co, co nie pamiętam, jest dwadzieścia osiem. I oczywiście Quick Start, Quick Users Manual, nie Quick Start Guide. Um, tak wyglądają te, te akcesoria. Tu mamy do-, dodatkowo jeszcze D V I na V G A. Tu mamy moleksy na kostki, zasilana szóstki, zasilanko i to chyba wszystko. A teraz, i tam chyba pod spodem już nic nie ma. Zajrzyjmy, spójrzmy. Może coś schowali. Kodu na grę nie ma, to nie jest wersja z kodem. Żadnych Splinter Cellów, ani Assassin's Creedów. To sobie wrzucimy tu, to na miejsce, to na miejsce, to na miejsce. Chociaż to też możemy wrzucić na miejsce, żeby nam potem nie przeszkadzało przy wkładaniu grafy do pudełka. A za chwilkę już, za momencik zabierzemy się za Piątek z pankracem zacznie się kręcić. <laughs> Masakra. Zabieramy się za podglądanie karty. Żeby mnie pudełko nie podcięło. No, nie wiem jak wy, ale mi się podoba, fajna. <laughs> Widzieliście? Nie, to wam pokazać. Szkoda, że trzy kulery, <laughs> ale dobra, trudno, przeżyję. To nie dla mnie. <laughs> Trzy fajne kulerki. Trochę małe, ale karta gruba. Metalowa. Aluminium. Grubiutka. Jak widać. A tutaj będziecie mieli kodzik. Mm. <laughs> Tak, troszeczkę, jak widać, wystaje poza backplate, poza radiatory obudowa. Także obudowa z tej strony tak się prezentuje. Bardzo fajnie. Folia naklejona, na razie będę zdzierał, potem się zedrze. Dwa zasilania, szóst, dwie zasilania szóstki. Złączka na S L I, oczywiście tutaj dwie szóstki. Tu radiatory wychodzą, tam od środka coś tam widać. Zasilanko do kulerów tutaj. P C I oczywiście slot, a tu z przodu standardowo D V I, jeden H D M I i trzy DisplayPorty duże, pełnowymiarowe. I oczywiście backplate'ik z tyłu. Za co dziękujemy Zotacowi, bo jeden z niewielu praktycznie we wszystkie wersje swoich kart ładuje backplate. A tutaj kodzik, dobra, mam. Dam wam kodzik, macie. <laughs> No, taka karcioszka, bardzo fajna. Rozpakowaliśmy Zotaca G T X dziewięćset osiemdziesiąt w wersji A M P. czterogigową. Cześć, Szakal.